No siemanko, witajcie w kolejnym materiale z Dying Light The Beast. Dzisiaj naszą misją główną jest temat, który zwie się Pierwsza krew. Chociaż tej krwi już troszeczkę przelaliśmy, aczkolwiek zobaczymy, czego tak naprawdę dany tytuł misji będzie obowiązywał i na kim ta pierwsza krew zostanie rzeczywiście przelana. Musimy porozmawiać z Oliwią. Ja już jestem tak naprawdę nieopodal niej. Troszeczkę jakby kroków od poprzedniego odcinka zrobiłem tyle, że po prostu tutaj przybiegłem i tyle. Tak naprawdę od poprzedniego odcinka nic nie grałem, ponieważ po ostatnim odcinku było na tyle dynamicznie i tak naprawdę misja kolejna, która jest właśnie dzisiaj, była nieopodal, więc stwierdziłem, że po prostu będę nagrywał ciąg dalszy, od razu bezpośrednio po nagraniu poprzedniego. Więc skończyliśmy na tyle, że większość poprzedniego odcinka działa się tak naprawdę nocą. Tropiliśmy bestię, jakąś znaleźliśmy, okazało się, że tam była jeszcze inna bestia. Później przed koszmarami uciekaliśmy z tunelu i tak naprawdę od tego miejsca przybiegłem tutaj, żeby razem z wami pójść do naszej Oliwii, która chciała z nami o czymś porozmawiać, więc cóż takiego, Oliwio, chcesz nam przekazać? Muszę zregenerować sobie latarkę, ponieważ to też w poprzednim odcinku już mi pisał, że zregeneruj latarkę, bo jest słaba.
Mam twoją próbkę. To o czym chciałaś porozmawiać?
O pewnej teorii. Potrzebowałam drugiej próbki, żeby ją potwierdzić.
No to słucham.
Analizowałam strukturę genetyczną i wykryłam dziwną sekwencję w kodzie.
Co to znaczy?
Możliwe, że te chimery współdzielą część kodu genetycznego.
Oczywiście, że współdzielą, chociażby ludzkie D N A.
Tak, ale mówię o specjalnie wydzielonej sekwencji, zmodyfikowanej w bardzo konkretnym celu. Daj mi rękę, muszę coś sprawdzić.
Naprawdę lubisz mnie kłuć.
Wyluzuj. Potrzebuję tylko próbki krwi. Chcę sprawdzić, jak twoja krew reaguje z osoczem chimer. Namierzyłam miejsce, gdzie może przebywać kolejna chimera.
Ile potrzebuję jeszcze tego G S B? Nie chcę się obudzić jako to coś.
To tak nie działa. Zresztą sam już powiedziałeś, że bez tego nie załatwisz barona. Zmieniłeś zdanie?
Głośno myślę.
Kyle, to jedyna droga.
No dobra. Gdzie kolejna chimera?
Spójrz, według moich danych to tutaj wypuścili jedną z chimer. Tylko uważaj, to podmokły, nieprzyjazny teren.
Mmm.
Okej. Jesteśmy w kontakcie.
To niedobrze. Czyli co, na razie tamtej powiedzmy a la bestii najgroźniejszej nie śledzimy? Tak na to wychodzi. Znajdź transport z chimerą. Spoko, ale to chciałbym zobaczyć tą latarkę, bo nawet nie wiem, jak się tą latarkę regeneruje. Czy po prostu tutaj muszę jakoś... Chyba że wytwór wzmocni.
Jestem ciekaw, bo ogólnie latarkę mogę wzmocnić, ale nie mam pojęcia w jakikolwiek sposób. Czy gdzieś tu jest mi pokazane? Chyba że to niekoniecznie to jest to miejsce. Ale jak nie to miejsce, to jakie? Ja bym powiedział, że to jest to. Tylko to jest tu latarka U V, ale na tą normalną latarkę jakoś tak nie widzę tego rozwiązania. Najwyżej będę to kombinował prywatnie. My natomiast musimy się udać totalnie w inne rejony. Na pewno jest to totalnie inny teren, teren, na którym jeszcze nie byłem. Więc dzisiaj go odkryjemy. Może wiecie, tam po drodze jakieś się odkryją kolejne znaki zapytania, które pewnie prywatnie będę oczywiście badał i robił. Na tyle, żeby po prostu mieć ten punkt dany zaliczony. Ale tu coś mi woła. Chyba ocalały, potrzebuję pomocy. Nie, to ja oczywiście z pomocą lecę. Zostaw go. Zostaw go. Proszę bardzo.
Uratowałeś mnie. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Weź to.
Uważaj na siebie. Ale mówiła, że podmokły teren.
Kyle, od czasu do czasu możesz znaleźć jakieś porzucone auto w lesie.
W lesie.
Niektóre są nawet sprawne.
Tak właśnie patrzę, czy gdzieś tu jakieś auto jest, bo fajnie by tam było jechać, nie?
Co do paliwa, można je znaleźć w innych autach, a czasem nawet na stacjach.
Niż biec. Ale to też nie jest tak prosto znaleźć takie auto, nie? A jakby tam biec cały czas, może tym mostem bym się przebiegł. Nie no, powinien tam się przedostać na spokojnie chyba, nie? Nie powinno być kłopotu chyba, nie? Chyba że ten most będzie, nie wiem, w połowie nieczynny. Nie, wygląda jak most taki po prostu do przejścia, więc nie powinno być tu problemu. W tych kontenerach tam widzicie grasują zombiaki. A ty co? A to już po tobie. A, a gdzie po tobie? Co ty? To jest taka ala pułapka, ta? Niby się śpi, ale nie do końca. Widzicie, jakaś inna broń to są też, jak widać, no inna kombinacja tych finisherów. To tu nawet coś tu mogę zrobić? Co mi to dało? A może T U V? Może tak być. Gonią mnie jacyś. O kurde, trochę ich jest.
Ale ich rozcinam. Dobra to jest broń. Współczesna szabla, ale patrzcie jak zapodała, nie? Że tak naprawdę na hita padały, nie? Hm. Albo tyle siły zużyłem, że nie miały jak tych ciosów obronić. A jakby tutaj teraz troszeczkę zmienić kurs, przebiec się dołem. O, i to odblokowałem ogólnie, nie? Prywatnie jak tam grałem jakiś czas temu. Kopniak. Czyli taki podstawowy element naszego Crane'a. Auto by się tu przydało. No, by się przydało, ale tak jak wspomniałem, nie będę też bezpośrednio szukał, nie? Jak nie ma, to nie ma. Teraz tak, mogę tam, mogę tu. Ale myślę, że wykorzystam tą opcję. To jest bardziej taki na skróty, tam bym musiał troszeczkę obejść terenu. Więc to rozwiązanie myślę, że całkiem ok. O, tutaj gdzieś mi się auto pokazało. Ale to auto jest już blisko tego punktu w sumie, nie? Ono może być również do góry. Mhm. Też tak może być. Ja się zastanawiam, czy ja tam mam wejść, czy może lecieć po prostu dalej. A ile mi brakuje jeszcze? Teoretycznie nie jest tak źle. Ja się zastanawiam, czy może nie skorzystamy, wiecie, teraz z tego pojazdu i tam sobie nie podjedziemy. Ja bym chyba tak to zrobił teraz. Ty się, ty się proszę przesuń. Ja tylko do auta. Ja tylko do auta już jadę. Już wam robię miejsce. Dobra, i teraz sobie przejedziemy trasą. I muzyczka nam się odpala, kiedy jedziemy tym autem. Spoko rzecz. Przynajmniej jest troszeczkę raźniej. O, widzicie, dużo mi się tam odblokowuje. Ale to jest jak wspomniałem, ja sobie te rzeczy będę tam na spokojnie zaś robił prywatnie. A nas teraz tak naprawdę na odcinka interesuje ta fabuła jednak.
Wysiadka? Witam.
Raczej nie zatrzymali się, żeby rozprostować nogi.
<laughs> Raczej nie.
Kurwa, ale rzeźnia.
Rzeźnia to jeszcze jak? Mamy przeszukać transport. Jeszcze spróbuję z innej strony. O ile będę mógł. Chyba że w środku jeszcze mi tutaj pokazuje lupa. Tylko te, te zombiaki są problemem. Wykorzystam chyba standardowy wabik, wiecie? Może ich tam trochę przyciągnie do siebie. Co? Ja już tutaj niczego nie widzę. Mogę niby sobie przeczytać raz jeszcze, ale w sumie widzicie, bo wtedy przeszukałem ciało, a teraz podniosłem kartkę. Więc to z tych, z tej kartki możemy wyczytać jakieś informacje.
Oliwia, miałaś rację. Znalazłem ludzi barona. Cokolwiek przewozili, już tego nie ma.
Jak to? Czyli uciekło?
Tak, ale najpierw wyrżnęło wszystkich w pień. Gnoje nie mieli żadnych szans.
Myślisz, że możesz to wytropić?
Spróbuję. Ślady krwi prowadzą na bagna.
Bądź ostrożny.
Jakbym był ostrożny, to bym nie szedł na bagna szukać potwora.
Po prostu się martwię.
Nie ma czym. Poradzę sobie.
No właśnie. Okej. Fajnie, że podczas scenki zombiaki mnie nie zlikwidowały. O tyle dobrze. Ja muszę się wybrać na tamte rejony. Wiesz co? Napij się. Wypij sobie jeszcze. I chyba zrezygnuję z pojazdu, ponieważ widzę, że punkt jest nieopodal mnie, ale w sumie przy tym pojeździe już słyszałem, że tam paliwo się kończyło, nie? Jakieś prywatnie kanistery niby podniosłem, więc teoretycznie mógłby tam wlać. Ale dobra, mamy kolejne jakieś ślady. Gdzie nas doprowadzą? Na razie tymi zwłokami po prostu pójdziemy przed siebie. Mhm, jakieś jeziorka. Fajne te w oddali są takie zamki, góry, krajobrazy. Tutaj fajny taki zamek jak w na przykład Dead by Daylight. Gramy przeciwko Drakulowi. To właśnie zawsze, kiedy się na niego gra, na mapie się pojawia taki zamek w tle i to jest takie bardzo zbliżone. No i spoko. Wytrop chimerę na bagnach. Wytrop? Dobra, tu mam ślady ciąg dalszy. Ty mnie się, panie, odsuń. Ciebie nie potrzebuję. Ślady, ślady, ślady. Tutaj jest krew, tutaj jest krew.
Bo takiego bezpośredniego nie mamy jakby punktu, nie? Tylko musimy szukać. Czemu te bagna tam, ta mgiełka to wygląda podejrzanie?
No, muszę dostać się na tę wyspę.
Oho. No jakoś podejrzanie to wygląda. Nie? Taka mgła? I to za dnia? Z rana to by tam można było jakoś to stwierdzić, że wiecie, proste w sobie, ale wszędzie ładna pogoda, a właśnie na tej wyspie taka mgła. Oho, to może być ta chimera, która wytwarza mgłę? <laughs> Kto wie.
Co do cholery.
Sprawdźmy to. Coś tu jest. Co to jest za bydle małe? <laughs> Co to jest? Mgławica. Dobra.
A, znowu to samo.
Ale szarżuje. Aha, jeszcze zombiaki, tak żeby, żeby utrudnić. Dobra, ale widzę, że ona szarżuje. I na to będę musiał uważać. Ja może gdzieś się zablokuję, też by było spoko. Tylko te zombiaki, wiecie, w tle. To mnie najbardziej niepokoi. Patrz, jeszcze ona żyga. A gdyby tak rzucić mołotowa w nią, też by było spoko, nie? Pal. Mm, zmień sobie. Czekaj, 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 czekaj. Za dużo jest tych zombiaków. Chciałbym, żeby ich było mniej, bo ja zaś się niepotrzebnie skupiam na, na innym celu, nie? Niż na tym, którym powinienem. Oh yeah. A tak, łatwo mnie nie zażygasz. Może na bardziej tutaj taki teren otwarciejszy. No, skacz. Mhm. Okej, zombiaki przyszły, ja się trochę zmęczyłem.
Zaraz się bestia będzie, może naładuje do pełni. No, dawaj, dawaj. Będzie skakała? Jasne, że będziesz. Ale się czerwone robi. Kurde, co ty gadasz, że to tyle mi wzięło? Niby skoczyła tak normalnie, tak o, a tych obrażeń trochę wzięła. Ale te zombiaki irytują. To się kąpiemy we wodzie, tak? Chodź tu teraz, ho, ho, ho. Co jest? <laughs> Nadupiaj, nadupiaj. Wypierdzielaj mnie. Będzie skakał, czy będzie żygał? Będzie skakał. Ale tak widzę, że strzały mu tam za dużo nie robią, wiecie? W sumie. Czekaj, wabik, niech ich trochę odciągnie. Czy chimera leży? Mogę ją tam dobić niby. Chodź, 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 chodź. Dojeżdżamy. I myk nią. I myk. Rozjechana i to na maksa. A ciekawie, tak troszeczkę urozmaicony był system walki teraz. Mgła, jakieś ataki zaskoczenia. Okej. I mamy kolejną próbkę. Tum, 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 tum. Nowe punkty bestii. No i spoko. W co byśmy mogli tutaj pójść?
Ja nie używałem tej szarży, ani jeszcze właśnie tego uderzenia, bo tyle jest tej technologii, tyle tych przycisków i tu przy Crane'ie, tu przy bestii, więc się zapomina. Jedynie mogę iść z rzutem w, z kamienia tak naprawdę. Szkoda, że nie mogę jakoś inaczej kombinować, no ale co? Dajmy na to. Niech będzie to. Aha, aktywność, opuszczony dom, to będzie tam ten element do po prostu odblokowania bezpiecznej strefy i tyle. Zwiększono moc bestii.
Oliwia, mam kolejną próbkę.
Świetnie. Nabierasz wprawy.
Tak, ale chyba już czas zmienić hobby.
Wybierzemy je razem, ale już po wszystkim. Odezwę się, jak namierzę kolejną chimerę.
Jasne. W międzyczasie odwiedzę ludzi w ratuszu.
Pierwsza krew ukończono. I czwarty w sumie poziom nam wleciał. Dwa punkty umiejętności, maksymalne zdrowie, maksymalna wytrzymałość. Zabawa z prądem, odblokowano kolejne zadanie. Umiejętności i teraz tak, w co byśmy mogli iść? Pędź aż do wyczerpa- wytrzymałości. O, czyli trochę ta wytrzymałość też by było całkiem okej, nie? Myślę, że w to pójdę. Zryw. Pędź aż do wy- wyczerpania wytrzymałości. Przytrzymaj shift podczas biegu, by biec szybciej. Działa, dopóki nie skończy się wytrzymałość. Albo właśnie w to, albo kopnięcie z odbitki. Bo tu jest na skradanie. Skradanie aż tak mnie jakby nie ciekawi. Łuku tak na razie nie mam. I na kopnięcie. No to dawaj w ten zryw pójdziemy. Też będzie ok. I byśmy musieli iść jak już zabawa z prądem, zadania fabularne. To myślę, że to rozegramy sobie kolejnym razem. A dzisiaj byśmy chyba skończyli sobie tutaj, gdzie jesteśmy. Dzisiaj to w sumie zapolowaliśmy na tą chimerę całą. Więc i tak fajnie wyszło i tak. Kolejne punkty wleciały. Ten jeszcze, widzicie, przyleciał się pożegnać. O, z kolegami, tak? Czy z kolegą? No to ja was też pożegnam. Jeszcze przyszli. Ej, bo mnie jeszcze rozjadą. Jeszcze mnie rozjadą, he.
Ehe. Dawaj, dawaj, dawaj. Leczonko. Ale skąd was się tyle wzięło? Przecież nawet dźwięku nie użyłem, nie? Wiecie, broni palnej na tej zasadzie. Co jest tu? Ej, tu nie mogę w ogóle się przedostać. Tam był jakiś po prostu element, który nie pozwalał mi przebiec dalej. Tak samo tutaj. O co tu chodzi? Ale się zrobiło jeszcze na koniec. Kiedy było tak spokojnie. Macie granata. A ciekawe, czy umieją pływać. Heh. Pływać umiecie? Jak oni będą umieć pływać, to to będzie kurde naprawdę mega. Albo wiecie, teraz nagle biorą posiłki i biegną tutaj tym mostem naokoło. No, biegać mogą, ale na drugą stronę się tak łatwo nie przedostaną. No dobra, to tutaj sobie zakończymy. I widzimy się w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, na razie, cześć, cześć.